Dzisiaj sprawdzimy sekrety w naszej piosence. Dry, dry, nie coś, to jest paczka LuczekShop. I jest tajemnica pierwsza. Różowy piesek jest uwięziony w 1.25 i faktycznie ty, ja go tutaj widzę. Tutaj uwaga, otwieramy i a, ja go tutaj widzę.
Tak, on faktycznie jest tam uwięziony, nie widziałem go!
O! Ej, to dobrze, że powiedzieliście, ale wiecie co? Ja w tym momencie mogę wejść do środka teledysku. Jestem w tym miejscu, gdzie dosłownie wychodziłem. Widzicie to? I tutaj nawet jest moje autko!
Wow, jakie kozackie, takie samo!
<laughs> Uhu.
On roznosiło paczuszki z Luczek Shopu!
Ja sobie jeździłem nim, ale chwilę, musimy iść dalej do tego miejsca, gdzie była ta wiedźma. I czekaj chwilę, o, tutaj widzę nasze sklepiki, gdzie nagrywaliśmy.
A pi, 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 Shop to też fajny sklep!
Ej, chwila, Pimpek, to jest moja piosenka, nie możesz tego tutaj śpiewać, ale wiem, gdzie jest ta wiedźma, bo ona jest tam w oddali w tej wiosce na samym końcu. I tutaj po drodze nawet mamy, ej, takich wieśniaczków i zombiaka, który się przytulają, to też było w teledysku.
Tak, oni dostali te paczuszki prosto z twojego autka!
<laughs> Tak, tylko zastanawiam się, czy my mamy wchodzić tutaj do środka, bo zobacz, tutaj są bagna i jest bardzo strasznie.
Mi się to nie podoba, to tutaj ta wiedźma zamówiła twoją paczuszkę!
O!
Czemu w ogóle tutaj dowożą?
Ty, no nie wiem, no po prostu ona tutaj ją zamówiła i tędy sobie szliśmy i tutaj nawet są, ej, pieski uwięzione, nie, czy ona tak naprawdę nie lubi piesków?
Co to, dlaczego zamówiła twoją paczuszkę, skoro nie lubi piesków, a tam jest wszystko pieskowe?
Nie no. <laughs> Wow! Tak jest! I zobacz, stoimy sobie idealnie w tym miejscu, jak w teledysku teraz. O tak, tylko chwileczkę, ty, nikt nie otwiera.
Zaraz, halo, wiedźmo, jesteś tutaj? Może ona...
Aaaa!
Nie, co to jest?
Chwilę, tutaj był ten piesek, który był uwięziony, stałem dosłownie w tym miejscu. I chwilę, tutaj jest dużo keczupu i chwilę, czy to jest ten piesek pokonany?
<laughs> Już nigdy go nie zobaczymy, to wszystko przez tą wiedźmę!
Nie no, to chyba jest ten wieśniak, który dedno. A tutaj są obrazki. Zakazany piesek różowy, a my go pamiętamy, co nie?
Tak, on był na wcześniejszych piosenkach, ale czekaj, zobacz pod siebie, tu są jakieś ślady, czy to nie są te ślady tego pieska?
O. <gasps> O. No tak, i chwilę. O nie, ja tam widzę tą wiedźmę!
A czego wy tutaj szukacie? Wywalać mi stąd w tej chwili!
O, nie, chwileczkę, i ty nawet nie lubisz nas. Gdzie jest lepiej ten różowy piesek, powiedz nam?
O, on mi gdzieś uciekł, a chciałam go ugotować. No nie, jak go złapię, to pożałuję!
O nie, dobra, ona mnie zatruła! Szybko uciekamy stąd, Pimpek. Tylko chwilę, te ślady tutaj kończą się, bo ona chyba sobie przemyła nóżki i uciekła gdzieś.
Nie, piesku różowy, gdzie jesteś?
Tutaj!
Chyba jej nie znajdziemy.
No nie, ale jest tutaj jeszcze inna tajemnica, druga, 1.41. Na mapie widać różowy domek. Ej, pamiętam ten fragment i tutaj on niby jest.
A serio? A ja w ogóle się nie przyjrzałem.
No właśnie, ale czekaj, to jest gdzieś na końcu i chwilę, czy faktycznie tutaj jest... A, ten różowy domek!
Tak, ja też go teraz widzę, no nie, a ja widziałem tylko czerwony i niebieski.
Ej. Tak, ale czekaj, pum, Ja wiem, gdzie jest ta mapa, bo ona jest na końcu, w samym rogu tej mapy i wiesz co, ona tutaj jest, zobacz, i nawet my jesteśmy w tym miejscu, tylko że ja tutaj mam przygotowaną specjalną mapę, którą jeżeli sobie wezmę do rączki, to to jest jak w teledysku i my jesteśmy tutaj, musimy przejść całą tą drogę do tego domku, więc musimy teraz kierować się tam koło bagien i nie iść do domku tej wiedźmy, tylko przejść tutaj, bo wow, tam jest różowy domek i on tutaj jest!
Szybko chodźmy odwiedzić tego pieska! Może on na nas będzie czekać w tym domku!
No tak, mam nadzieję, że będzie chciał z nami pogadać. Piesku, jesteśmy tutaj, nie bój się. I tutaj pisze, muszę odezwać się do Luczka i Pimpka.
Ale fajnie, serio chciała to zrobić i czekaj, nawet tutaj pisze, że dzisiaj to zrobię, czyli dzisiaj chciała nam się pokazać!
Tak. No tak, i nawet tutaj jest mikrofonik, tylko chwilę, jak ta wiedźma ją porwała, to może ona gdzieś się ukrywa. Halo, różowy piesku, jesteś gdzieś tutaj, pokaż się.
No nie, ona się pewnie skryła w tym pudełeczku tutaj! O tak, jesteś tu, piesko, nie, nie ma jej tu!
Nie. Zostaw, to jest pudełko z LuczeksHop, ale dobra, wiesz co, w takim razie może ją znajdziemy, bo tutaj jest jeszcze tajemnica trzecia. Uwaga, w 49 sekundzie po prawej stronie w lesie widać różowego pieska, ty, on tutaj przechodził!
Jak to ja tutaj widzę tylko dwóch wieśniaków, którzy się wymieniają!
Nie, poczekaj, patrz, ja ci pokażę, w 0,49 to musimy iść, kiedy on mówi wow, tak mi się wydaje. Uwaga, po mnie chodzi to. Wieśniak widzi, co sprzedaje, no i mówi, uwaga, wow, tak, i zobacz, on jak mówi wow, to tutaj jest ten piesek, tylko czekaj, jak sobie cofniemy troszeczkę ten teledysk, to będzie widać lepiej tego pieska, bo zobacz, on w tym miejscu powinien dosłownie się poruszać i tak, ja go widzę, możecie sami to sprawdzić, to jest prawda!
I wow! Wow, i tutaj jest tak dobrze widoczny, bo troszeczkę dalej już go mniej widać.
No tak, ale ja wiem, gdzie ten wieśniak mówił wow, więc chwilę, musimy przejść troszeczkę dalej koło tych wieśniaczków i zombiaka, którzy mają moją maskoteczkę i ten wieśniak tutaj robił te wow.
Ale on ma zszokowaną twarz, faktycznie, jakie oczy!
<laughs> Tak, one są 3D, on dalej ma wow od tego naszego teledysku. Ty, to jest takie śmieszne, ale ten piesek powinien być gdzieś tutaj. Chwilę, tak, mam to, on tutaj przechodził.
Czyli w tym miejscu ten piesek faktycznie tutaj był i te ślady prowadzą gdzieś do jakiejś drabinki na drzewie?
Mhm. Piesku. No nie no, poczekaj, tutaj jeszcze nie wiadomo, czy to są jej ślady, bo tutaj one się kończą, ale w sumie może faktycznie, może to jest jakieś schronienie. Piesku, tak, widzę ten różowy kolor, wyłaź, ty różowy piesku!
Chwila, ona musiała tutaj być, tu jest tyle różowego, może tutaj mieszkała, kiedy ukrywała się przed tą wiedźmą.
Nie no, nie jest to chyba w ogóle prawda, bo ty nie ogarniasz. A czekaj, tutaj, ej, jest jakiś wielki wgląd i tutaj teleskop do podglądania jakichś ludzi. I chwilę, ej, chyba jest moje zdjęcie, jak rozdaję tutaj w moim psiakobusie rzeczy.
Zaraz, zaraz, czy mi się wydaje? Ty, ona się chyba podglądała.
No właśnie, ty, to jest dziwne, ale bym chciała porozmawiać z Luczkiem, ona to napisała, Pimpek!
Co? Ej, czemu napisała takie dziwne wiadomości, ale wiedźma mnie goni.
<laughs>
Aha, no widzisz, mówiłem ci, że wiedziałem, dlaczego tu jest.
Mhm. No tak, kiedyś im się pokażę, chyba że mnie znajdą. No chcemy cię znaleźć, różowy piesku. Czekaj, Pimpek, szukaj w górze, bo no tutaj jeszcze jest.
Piesku, my ci nic nie chcemy zrobić, wiedźmy nie ma, ale chyba jej nie zobaczymy.
Piesku! Jak to nie zobaczymy? Ja bym się nie poddawał, tylko poszedł gdzieś, gdzie ona lubi coś. A, może w jakimś domku będzie tutaj wieśniaka na przykład.
Tak, albo na przykład przy tym zdziwionym wieśniaku. Ej, wieśniaku, ty wiesz na pewno, gdzie jest różowy piesek, co nie?
Ej! On tylko odpowiada jakieś dziwne rzeczy, on dalej jest zdziwiony na to, że są takie fajne rzeczy z LuczekShop. Nie, dobra, wiesz co, Pimpek, ja bym teraz sprawdził jeszcze jedną tajemnicę i to jest czwarta, 1.46, była różowa maskotka. Co ty, Pimpek, otwierałeś i była różowa maskotka w moim pudełku?
Nie, nie, niemożliwe, to musi być czerwona maskotka. Ktoś po prostu przerobił kolor na różowy.
Czekaj chwilę, dryń, dryń, jedzie coś, minuta 46, musimy to odpalić i zobaczmy, co ty tak naprawdę tutaj wyrzucasz. Uwaga, pum, pum, pum i chwilę, ej, ja tutaj widzę chyba różową.
Zaraz faktycznie coś mi się wyleciało i jakiś wieśniak ją dostał. Czekaj, on może ją cały czas mieć.
Tak, musimy tam wejść i dogonić tego wieśniaka. Oni gdzieś byli tutaj w tym miejscu, tak, zobacz, oni sobie skaczą dalej z maskotkami.
Widzę to, ale czekajcie, wieśniacy, nie macie tam różowej maskoteczki!
No właśnie, tutaj chwilę są czerwone maskotki. Czekaj, ci wieśniacy chyba na serio je lubią. Tutaj, o, niebieska i jak zauważysz coś innego, to powiedz, dobra?
No dobra, ale na razie nie widzę wieśniaków. Ty widziałeś jakąś różową maskotkę? Ej, chwila, mówisz, że któryś wieśniak ją ma?
No da się ty, nie wiem, oni tutaj mówią, że coś widzieli i jeden wieśniak chyba uciekł i chwilę, ej, ja tam widzę jakiegoś wieśniaka, który, czekaj, chyba coś ma przy sobie i to jest coś różowego!
Czekaj, wieśniaku, oddaj nam tą maskotkę! To serio jest różowa maskotka pieska?
Tak, biorę ją i zobacz, ona serio jest taka różowiutka, a ten wieśniak, ej, on jest trochę zły, że ją zabraliśmy.
Zaraz, on tak strasznie wygląda, wywalaj stąd, wieśniaku, sorry, ale nie możesz dostać tej maskoteczki!
No tak, musimy wrócić i to na razie jest nasz jeden żywy dowód, że ten różowy piesek tutaj był i jest jeszcze tajemnica piąta. Jedna owieczka jest różowa, tam jest jakiś piesek i zobacz, to jest ta scenka, gdzie wszystkich ubrałem i tu faktycznie coś jest różowego.
Nie, to jest świnka, one są różowe!
Aha. Ej, w sumie to jest dobry argument, Pimpek, a czekaj, zobaczmy to, bo to jest w tym miejscu, owieczki i krówki są ubrane przeze mnie i pum, tak, i chwilę, to było gdzieś w tym miejscu, gdzie króweczki i owieczki były przeze mnie ubrane i czekaj, spójrzmy dokładnie na ten obrazek, ty, ile tutaj jest tego, ale nie widzę nigdzie różowego.
Mówiłem ci, że to musi być gdzieś świnka tam ukryta, może jej nie ma?
Nie no, Pimpek, ja bym to sprawdził, bo może to jest ten piesek i go znajdziemy, więc pum, tutaj one gdzieś powinny być, tak, tutaj są te owierane owieczki i krówki.
Tak, czyli czekaj, może tam będzie ten różowy piesek, to musi być to!
Mhm. No tak, czekaj chwilę, musimy dobrze się tylko rozejrzeć. Piesku, jesteś tutaj pośród tych owieczek i krówek, bo my tutaj jesteśmy.
No ale czekaj, może faktycznie to jednak jest świnka, tak jak ci mówiłem, ale może to jest jednak piesek, piesek, no Wychodź z tej kryjówki!
Mhm. Czekaj, skoro to było po lewej stronie, to musimy iść gdzieś tutaj, Pimpek, jak coś zauważysz, to mi powiedz, dobra?
Chwileczkę, widziałem coś różowego, ale nie wiem, co to jest.
O, chwilę, ty, ja mi się minąłem i ej, to jest jakaś świnka!
Zaraz, zaraz, czy ty widziałaś świnko różowego pieska?
No przecież świnki nie potrafią gadać, ty, to tak naprawdę ona była tutaj, o, a myśleliśmy, że to był różowy piesek, ale wiecie co, widzowie, napiszcie, czy widzicie jeszcze coś w tej piosence i przesłuchajcie piosenkę LuczeksHop jeszcze raz.